Dzień dobry, witam w moim vlogu. Jest godzina trzynasta osiem. Ja jem sobie pizzę, montuję daver vlog i zapraszam na dzień dzisiejszy. Co ja wrzucę do tego vloga? Dzień dobry. Właśnie się maluję na trening taneczny, który będzie trwał od dwudziestej drugiej do ósmej rano. Więc wish me luck. Teraz czas na pakowanie. W ogóle nie wiem, po co się pomalowałam, bo przecież mi to wszystko spłynie. Ale who cares? Kocyk, poduszka, bo przecież wiadomo, że będziemy tańczyć. Ocena od jednego do dziesięciu. Jedzenie na? Na życie. Na życie.
Kochani, haul zakupowy Daver Up. Oto jest sałata. Mix. Mix.
Mix.
To jest taka premium sałata w Winnie. Winnie, Winnie. Mamy Fruita banan, prawda?
Yes.
To zaraz wszystko będzie latać. Most importantly, paluszki wieprzowe.
Kabanos.
Mamy bułeczki mleczne, bardzo pyszne. Oczywiście punkt programu Monster i drugi Monster, który jest tu, ale nie chcę się go wyjmować.
Monster Fiolet.
I mamy bułki.
Trzy bułki.
Ona ma premium bułkę.
Premium bułki.
Taką z pestkami.
<laughs>
Dziękuję za oglądanie. To jest jedzenie na nasze życie.
Nowy Daver. Otwórzcie, chłopaki. Hi.
Hi.
Przywitaj się z widzami.
Good morning.
Zaczynam od cza, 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 tak. Bang!
C P R. I saved dick by giving you C P R. C P R.
Nice.
Wymyślimy alternatywę, bo wszyscy robią to inaczej. Zobacz, że...
Co tam pijesz, Waleria? Co tam pijesz, Adso?
Bez prądu. Ja mam bobę, ale nie umiem dostać się do boby. Ale...
Mmm.
Tapioka gdzieś tam jest, ale nie.
Pycha. Taste test. Dobra. Mmm. Mmm. Dobra.
Dobra,
Ale Tetris. Układanka.
Dwa. Gdzie kolejny zawodnik?
O nie, o nie! Ała! Moje bioderka.
Nie.
Nie. Nie.
No.
Jeszcze raz. Tam nikogo nie ma.
Jest!
Nie. Nikogo tam nie ma. Ej, mordy!
Give me baby.
Yes!
Ej.
Money, money, money. Money, money. Jesteś pewna, że tu jesteś?
Tak, na sto procent.
Dobra.
Aha, bo my tak... A Waleria, to nie jest tak, że Asu jesteś tak jak Ewa, a Waleria jesteś...
No bo ty robisz to samo, co ja, tylko po prostu... Tak, tak właśnie.
Money, money, money.
No zajebiście wam poszło.
No dobra.
Nie, ładnie.
Bo nie robię na, na, today.
Na, na, na. Czekaj, czekaj.
Na, na, ej, to nie jest zabawne,
Wyprostuj się.
I chyba...
Nie no, Julka jest niższa. O jeden centymetr.
Spierdalaj. Spierdalaj. Ile masz wzrostu? Kurwa, więc ciebie. Ile masz wzrostu?
Ej, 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 fajnie jest.
Wait.
Że ja muszę się zniżać do waszego poziomu.
Zajebiste. Dobra, e! Robimy...
Julka!
Fire!
Adaś! Adaś!
Cztery,
O co chodzi?
To było... To było...
Co się stało w ogóle?
Czekaj,
Ja stoję ogólnie... Ja stoję... Ja tutaj... Nie, no bez sensu.
Mmm,
Nie możemy ogarnąć, bo nie wiem, czy to jest. Nie, bo ty nagrywasz. Przepraszam, ja nie przeklinam.
Tym oto akcentem, widzowie, i trzęsącą kamerą kończę vlog stream Daver Up. Pa, pa Daver Vlog. Pa.